Cześć, witajcie. To jest chyba szósty dzień naszego pobytu i dzisiaj szczęśliwy dzień, bo wynajęliśmy sobie oto taką furę. Za jedyne bodajże dwieście trzydzieści euro na trzy doby. Korfu jest nasze. Zmierzamy sobie do tego miejsca, które teraz jest za moimi plecami i idziemy sobie cały czas w wodzie, która de facto jest jak zupa. Chodzi się bez jakiegoś takiego w ogóle uczucia zmrożenia. Wiecie, normalnie w Polsce często jest tak, że jak wchodzimy do jeziora czy do morza, trzeba to robić stopniowo, polewać się wodą i tak dalej. A tutaj tak jakby się wchodziło do wanny, żeby się wykąpać. Tutaj się raczej nie zdecydujemy na wejście. Na pewno nie wejdę jako pierwszy. Patryś, może ty?
Nie, pójdziemy dookoła.
Nie podjęliśmy się wyjścia. Tym bardziej, że nie jesteśmy w ubraniu plażowiczów, tylko spacerowiczów. A jeden człowiek przed nami miał dosyć spore problemy, żeby sobie tutaj wejść. Co więcej, wyglądał na osobę dość sprawną. To też my nie próbujemy, ale jest możliwość dostania się w inny sposób. Także postaram się to miejsce pokazać, bo wygląda naprawdę atrakcyjnie.
Nareszcie jakiś ciekawy spacerek. A wysiłek jest wskazany bardzo, bo przy tej ilości żarcia, jakie spożywamy na tej wyspie, to jakiekolwiek spalanie kalorii jest mega wskazane. Wczoraj co prawda graliśmy w tenisa przez półtorej godzinki przy myślę jakichś stu osiemdziesięciu stopniach Celsjusza. No ale to wszystko jest mało. O, zobaczcie sobie, można odpocząć. Inny klimat, inne widoki. Rewelacja, po prostu rewelacja. I będzie też rewelacja, jak się nie zabije. To też będzie rewelacja. Ale jest duże prawdopodobieństwo, że tak się nie stanie. Nie wiem, czy tam do góry. Chodźmy, zobaczymy, co tam się dzieje. O, thank you. Przeprosiłem tego pana, bo przystanął na chwilkę. O, zostawiłem moich ziomeczków. Niech sobie popykają zdjęcia. Moja Patrycja wkurzona, bo sobie sesji z nią nie uprawiam. Ale przecież na wszystko jest czas. A chcę też wam coś pokazać, co jest na tej wyspie. I tak nie nagrywam codziennie. Zresztą jakbym nagrywał wszystko, to pewnie by to było nudne po prostu. Co tutaj? Oliwki rosną? Co to jest? Tu może nie, ale tu tak. Oliweczki.
Uuu, nie wiadomo, czy zrobię okrążenie. Chciałbym zrobić okrążenie. A może będę musiał zrobić nawrotkę. O, i tu już się ta woda znacznie lepiej prezentuje niż w tej zatoczce. Chodzi mi o kolor tej wody. Tam był taki szarawy, brudnawy, a tutaj ten wielki błękit. O, wielki błękit. Co ktoś tam macha? Dobra, dobra, no to dalej, dookoła, dookoła. O, proszę. Nie, koniec. Tu można było dojść, zobaczyć sobie to Morze Jonijskie. I teraz trzeba wracać z powrotem. Chcę mówić to, co widzę, a widzę to, że te krzaczki, te ścieżeczki, które tutaj są, prowadzą do, niestety jak dla mnie, naturalnej toalety. Resztę sobie sami wyobraźcie, albo może lepiej nie. Jeszcze tylko kanał Amor, zbudowany z piaskowca, w którym bardzo szybko woda się przemieszcza. Jest ślisko, ciężko z niego się wydostać. W każdym bądź razie legenda głosi, że jak jakaś kobieta sobie tutaj przepłynie ten kanał, to może się spodziewać szybkiego za mąż pójścia. Taka sytuacja. Sesje zdjęciowe praktycznie skończone. Tak właśnie wygląda Sidari. Za moimi plecami w tym momencie Albania, którą de facto też chciałbym zwiedzić. A teraz musimy szybko wracać do cywilizacji, bo strasznie chce nam się pić, a nie zabraliśmy ze sobą nawet pół litra wody. W ogóle po prostu nie zabraliśmy <laughs> wody ze sobą.
Haha, jest i moja woda. Ale się cieszę.
Wydaje mi się, że tutaj dołem to będzie samo spadało. Tak.
Dziękuję.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ah, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say.
O, a tutaj przepiękna rzeczka wpływająca prosto do morza, której zapach wywołuje chęć na pawia. Nie złośćcie się, że pokazuję plusy i minusy, ale strasznie nie lubię takiego koloryzowania. Często powtarzam, że wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma. Czasami ktoś mi mówi, jak ta osoba ma pięknie, jak tamta osoba ma pięknie. A ja zawsze odpowiadam, być może tak jest, ale żeby wydać opinię, to musiałbym z tymi ludźmi pomieszkać, naprawdę dobrze ich poznać. Wtedy mógłbym cokolwiek powiedzieć, bo po takim pierwszym wrażeniu to często można się grubo pomylić. Także oglądajcie, tak to wygląda. Są miejsca cudowne i mniej cudowne. Mógłbym pokazywać te tylko najwspanialsze, rozpływając się w zachwycie, jaka to nie jest Grecja cudowna, a potem byście przyjechali i być może ocenili to inaczej. I tak być może ocenicie to inaczej, bo wszystkiego nie jestem w stanie pokazać.
Dzisiaj gościnnie na kanale oto tego złodzieja czasu podsumowanie miejscowości, w której jesteśmy, czyli <laughs> Sidari. <laughs> Plaża śmierdzi, to jest jeden minus. Zaczniemy od minusów, bo później będzie tylko lepiej. A bardzo polecamy Piaskowca i Kanał Miłości. Warto zobaczyć, polecamy. Błękitna woda, idealna na kąpiel.
Must be in Korfu. Zobaczcie, co znalazłem dla was w centrum wyspy. Tajemniczy jakiś ogród, ale nie o to chodzi. Patrzcie tutaj.
Taki klasyk. Cały dom wygląda tak, jakby go ktoś na prędce opuszczał. Cudny jest ten biznesik za mną. Taki malutki sklepiczek przy plaży. Tutaj jakaś taka malownicza restauracja. Nie wiem, czy to będzie widać. Mniejsza z tym, a jesteśmy... Gdzie my jesteśmy? O, tu. I teraz pokażę wam coś bardzo fajnego i ładnego i imponującego i brak mi słów.
Idziemy? Jeszcze niższa.
Także może tak. Ładnie? Ładnie. A tutaj morze. A tutaj z drugiej strony. Ach, rewelacja, po prostu rewelacja.
No.
Dobra. Ziomeczki też idą. Tam jeszcze fajne takie balkoniki z tej restauracji. Mogą sobie tam siedzieć i się podniecać widoczkami. Tak jak ja się teraz podniecam. Ciepła woda robi największą robotę, bo to jest po prostu przyjemne. Trzeba przejść wodą, ale człowiek się cieszy z tego powodu, bo jak masz pięćdziesiąt stopni na budziku, to chcesz w jakiś sposób się schłodzić. I tutaj się to udaje, a przy okazji się oczka cieszą. Patrzcie się, jaki kolor piasku. Taki rudawy bardzo. Drobniutki, delikatny piaseczek. Rewelacja.
Zejście bardzo delikatne. O, tak. I teraz już więcej nie, bo mam telefon w kieszeni. Nie chcę go utopić. Tutaj ludzie coś piszą na klifie. Nie chce mi się z tej wody wychodzić. Jest po prostu ciepła, bardzo ciepła. Na zewnątrz jest gorąco. Najchętniej bym się tutaj cały zamoczył. Nie dało się odmówić sobie tej wody, bo jest tak zachęcająca, jakby nagle władała wszystkimi językami świata i mówiła do nas, żebyśmy po prostu do niej weszli. To też wchodzimy. W ogóle jaka sytuacja. Dobra. Foki, foki, foki albo delfinki, delfinki, tak, bo tu jest ciepła woda. To nie jesteśmy foczkami, tylko delfinkami. Haha.
Szkoda, że nie mam gdzie położyć aparatu bez obawy, że go woda pochłonie, bo jedna większa łódka, zrobi się fala i cały sprzęt będzie pod wodą. Może tak być, hipotetycznie. Uuu, połowa wakacji za nami. Będzie smutno wrócić do Polski.
Jesteśmy na Logas Beach, tutaj nie ma żadnych minusów. Jak widać, skok z klifu udał się, wszyscy żyją. Dzięki.
Cudownie. Lecisz do Sunshine, weź ze sobą trochę więcej pieniędzy, żeby wyrwać się z tego miejsca i zobaczyć coś więcej, bo naprawdę maks można tam posiedzieć dwa trzy dni, a potem lekarstwem jest wyrwanie się z tego miejsca.